Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Wynik jest nieco złudny, bo prawie przez siedemdziesiąt minut spotkanie było niezwykle wyrównane i na tablicy świetlnej widniał remis. Finisz i to zdecydowanie należał do przyjezdnych, ale po kolei. Już w siódmej minucie spotkania wynik otworzyły zawodniczki z Sosnowca w roli głównej i to nie ostatni raz w tym spotkaniu wystąpiła Nikola Kaletka. W dwudziestej minucie nadzieje na trybunach obiektu przy Mianowskiego odżyły, bo do wyrównania doprowadziła Marta Cichosz. dziesięć minut później znów bramkę więcej miały sosnowiczanki. Tym razem czarne na prowadzenie wyprowadziła Joanna Operskalska. Po zmianie stron wrocławianki ruszyły ambitnie do odrabiania strat i udało się to w pięćdziesiątej trzeciej minucie. Pewnym strzałem do remisu doprowadziła Joanna Wróblewska i wtedy nasze piłkarki zamiast ruszyć do zmasowanych ataków i powalczyć o pełną pulę, podały rękę przeciwniczkom, a dokładnie zrobiła to debiutująca w barwach A Z S u Patrycja Falborska. Ambitna zawodniczka tym razem z tą ambicją przesadziła, a kara była błyskawiczna i surowa. W roli kata wystąpiła ekipa czarnych. W sześćdziesiątej ósmej minucie bramkę na trzy do dwóch zdobyła Kaletka, chwilę później podwyższyła Kamila Tkaczyk, a wynik końcowy meczu w siedemdziesiątej drugiej minucie ustaliła Stanisława Liskowa. Pierwsza porażka A Z S u stała się faktem. Szkoda, bo początek ligi mógł być przy odrobinie szczęścia wręcz wyśmienity.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.